No, kura ma już otwarte. Chwilowo zrobiłem to tak, bo widzę tą gałąź, muszę ściągnąć. No, nie da się to przechylić. Ogólnie kura będzie miała tu duży wybieg. To wszystko, co tu widać, to będzie wszystko wybieg i tam będą w rogu króliki, tu kury. No ale widzicie, jak tu jest, patrzcie, ile mam spuszek ten, no ale nie mam czasu wywozić. Czekam, aż wolne będę miał. Trzeba to pognieść. Teraz właśnie następną sobotę może wezmę. I powiem wam, że kupiłem pewną rzecz. Już wam idę pokazywać co. No to widzicie, ta klatka tymczasowa. Wam pokażę coś. Kupiłem jeszcze jedną rzecz. Deski. Więc będziemy robić dalej.